Podczas drugiej wojny światowej dopalacze i stymulanty zdobyły masową popularność na frontach całego świata, będąc napędzane przez główne mocarstwa przemysłowe tamtych czasów. To właśnie wtedy nadużywanie amfetaminy oraz podobnych substancji osiągnęło skalę globalną, mając bezpośredni wpływ na przebieg działań zbrojnych. Jak więc środki te stały się elementem wojennej taktyki i wpłynęły na losy bitew? Choć podczas wojny masowo sięgali po nie Amerykanie, Brytyjczycy oraz Japończycy, to jednak trend ten został zapoczątkowany przez Niemców w początkowych fazach wojny, na długo zanim inni dołączyli do tego grona. Nazistowska ideologia miała jednoznacznie wrogie podejście do narkotyków w społeczeństwie, uznając je za przejaw moralnej słabości i dekadencji. Pomimo to dowództwo trzeciej Rzeszy bez oporów stosowało substancje pobudzające, aby żołnierze mogli działać szybciej, energiczniej i z większą pewnością siebie. Takie rozwiązanie wpisywało się w nazistowską obsesję na punkcie fizycznej oraz psychicznej wyższości. Podczas gdy inne używki jak alkohol były chwilowym oddechem od wojennego piekła, amfetamina stała się narzędziem do utrzymania stałej gotowości i nadludzkiej energii. Wierzono, że dzięki niej zwykli żołnierze mogą zyskać cechy nadludzi, pełnych energii i nieustannie czujnych. Hitler wyraził tę filozofię dosadnie. Nie potrzebujemy słabych ludzi, chcemy tylko tych silnych. Historia wprowadzenia silnych stymulantów do Niemiec ma swoje korzenie w Igrzyskach Olimpijskich w Berlinie w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, kiedy to niemiecki chemik Friedrich Hauschild zaobserwował, że amerykańscy sportowcy sięgają po benzedrynę, by poprawić swoją wydolność. Odkrycie, że środek ten jest stosowany jako doping, wzbudziło jego zainteresowanie. Wkrótce Hauschild rozpoczął intensywne badania nad składem amerykańskiego specyfiku, co doprowadziło do stworzenia substancji, która stała się niemieckim odpowiednikiem amfetaminy. W tym czasie Friedrich pracował w berlińskiej firmie farmaceutycznej Temmler-Werke, która wspierała projekt rozwoju nowego leku. Zimą tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku firma zdecydowała się na nadanie tej substancji chwytliwej nazwy – pervitin. Dzięki energicznej kampanii reklamowej produkt błyskawicznie zyskał rozgłos, a tabletki pervitinu stały się dostępne bez recepty w niemieckich aptekach, a nawet pojawiły się w formie czekoladek.
Prawdziwe znaczenie pervitinu miało się jednak ujawnić dopiero w czasie wojny. Lata tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty do tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty zapisały się w historii jako czas bezprecedensowej ekspansji militarnej trzeciej Rzeszy, z której słynny Blitzkrieg stał się ikoną szybkości i skuteczności działań zbrojnych. Choć na sukces tej strategii wpływały zaawansowane technologie, nowoczesne uzbrojenie i innowacyjne taktyki, kluczowym czynnikiem były również środki, które miały na celu podtrzymać czujność i wydolność żołnierzy. W trakcie wojny niemieccy żołnierze masowo sięgali po pervitin, substancję, która dawała im niespożytą energię, tłumiła głód i zmniejszała zapotrzebowanie na sen. Oprócz czysto fizycznych efektów, pervitin wzmacniał entuzjazm oraz wzbudzał w żołnierzach wiarę w triumf ideologii nazistowskiej, czyniąc ją bardziej atrakcyjną i bezkrytycznie akceptowalną. Do tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku pervitin był w Niemczech legalny i szeroko promowany, co doprowadziło do powszechnego uzależnienia. Całe społeczeństwo znalazło się pod jego wpływem. Choć dziś może wydawać się to absurdalne, pierwotnie pervitin nie miał pełnić roli wojskowego stymulantu. Miał być odpowiedzią na popularność amerykańskiej Coca-Coli jako niemiecki zastrzyk energii. Niemieckie społeczeństwo zmagało się wtedy z ogromnym obciążeniem. Klęska w pierwszej wojnie światowej, poniżenie wynikające z traktatu wersalskiego, kryzys gospodarczy, polityczne zamieszki oraz wzrastające napięcia przed kolejnym konfliktem nie pozostawiały przeciętnym obywatelom wiele nadziei. Pervitin, perspektywa energii, produktywności i ukojenia, szybko zdobył popularność, oferując codzienny zastrzyk energii dla obywateli. Ludność przyjęła tę energetyzującą substancję z otwartymi ramionami z kilku powodów. Była tania, pomagała im w pracy, rozprzestrzeniała euforię w całym kraju i w tamtym czasie nie była nawet uważana za narkotyk. Testy pervitinu przeprowadzano nawet na studentach, aby sprawdzić jego wpływ na koncentrację i efektywność w nauce i pracy, co jeszcze bardziej ugruntowało jego pozycję jako wzmacniacza niemieckiej produktywności.
Po zakończeniu testów pervitin trafił do codziennych racji niemieckich żołnierzy z zastrzeżeniem, żeby spożywać go maksymalnie dwa razy dziennie. Efekty pojawiły się błyskawicznie. Żołnierze nie okazywali strachu, a ich pobudzenie utrzymywało się nawet w najbardziej wymagających sytuacjach. Byli w stanie pokonywać dystanse do sześćdziesięciu kilometrów i pracować bez przerwy przez trzy dni, nie potrzebując snu. Nawet pracownicy biurowi sięgający po pervitin zaczęli ignorować przepisy, przekraczając zalecane dawki, by sprostać narastającym wymaganiom związanym z ich pracą. To właśnie wtedy narodził się termin Blitzkrieg, wojna błyskawiczna. Stan euforycznego pobudzenia wywołany przez pervitin pozwalał niemieckim żołnierzom poruszać się z niezwykłą prędkością i zaskakiwać przeciwnika. Środek ten skutecznie wyeliminował naturalne ludzkie ograniczenia odróżniające nas od maszyn, zmęczenie, senność, a nawet potrzebę jedzenia. Jednak lek miał oczywiście swoje skutki uboczne. W archiwalnych raportach z tamtych czasów wspomina się o groźnych objawach, takich jak krańcowe wyczerpanie, bóle serca oraz problemy z krążeniem. Te sygnały ostrzegawcze skłoniły władze do głębszej analizy sytuacji, co ostatecznie doprowadziło do zakazu stosowania tego leku w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Pervitin, choć oficjalnie dostępny tylko na receptę, wciąż był powszechnie stosowany. Zakaz okazał się w praktyce ignorowany. Niemcy, w tym sam Hitler, byli uzależnieni od tej substancji. Wprowadzona prohibicja nie tylko nie zmniejszyła zależności gospodarczej od farmaceutyków, ale również nie rozwiązała narastającego problemu uzależnienia. W wojsku przymykano oko na ograniczenia, uznając, że krótkoterminowe korzyści dla armii przeważają nad ryzykiem. Spożycie pervitinu wzrosło, szczególnie podczas operacji Barbarossa latem i jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, tuż po wprowadzeniu restrykcji. Według jednej z teorii spiskowych zakaz miał za zadanie ograniczyć dostęp cywilów do pervitinu, by większe dostawy mogły trafić do żołnierzy walczących z Armią Czerwoną. Żołnierze jednak płacili za to wysoką cenę. Częste przypadki niewydolności serca i psychotycznych załamań kończyły się śmiertelnymi zawałami lub samobójstwami.
Najpoważniejszym problemem związanym z perwitinem było jego silne działanie uzależniające. Codzienne dostarczanie dawek żołnierzom nieuchronnie prowadziło ich do uzależnienia, a gdy zapasy zaczęły się kończyć, skutki odstawienia wywołały prawdziwy chaos w szeregach armii niemieckiej. Objawy odstawienia były drastyczne. Nudności, halucynacje, wzmożony niepokój, depresja i spadek zdolności poznawczych, co tylko pogłębiało problemy bojowe. Pomimo prób ograniczenia stosowania pervitinu, armia nadal obsesyjnie sięgała po ten specyfik. W miarę upływu czasu problemy zdrowotne, jak niewydolność serca i narastające błędy w kalkulacjach operacyjnych, stawały się coraz częstsze. W efekcie to nie wojsko miało kontrolę nad perwitinem, lecz sam pervitin zdominował niemiecką armię. Uzależnienie Hitlera od tej substancji przyczyniło się do błędnych decyzji strategicznych, które kosztowały go kluczowe bitwy, jak ta w Normandii, i ostatecznie doprowadziły do upadku Berlina. Cudowny lek, który z początku zdawał się wspierać niemiecką machinę wojenną, ostatecznie okazał się przekleństwem. Jedynym rzeczywistym beneficjentem pozostała firma Daimler-Werke, producent pervitinu, która dzięki masowej produkcji czerpała ogromne zyski.